Okiem Cezara.
Czy prokuratura jest apolityczna? Zapraszam Okiem Cezara. Dzisiaj chciałbym poruszyć sprawę, która w ostatnich dniach poruszyła Polskę. Śmierci pani Barbary Skrzypek, wieloletniej współpracowniczki Jarosława Kaczyńskiego i roli, jaką w tej historii odegrała prokuratura, a konkretnie dwie postacie, pani prokurator Ewa Wrzosek i Piotr Skiba. Ta historia każe nam zadać pytanie, czy polska prokuratura jest naprawdę niezależna, czy raczej mamy do czynienia z instytucją uwikłaną w polityczne gry. Przyjrzyjmy się faktom. Barbara Skrzypek zmarła 15 marca 2025 roku, 3 dni po przesłuchaniu w prokuraturze Okręgowej w Warszawie. Przesłuchanie dotyczyło śledztwa w sprawie tzw. dwóch wież i spółki Srebrna, a prowadzi je prokurator Ewa Wrzosek. To nazwisko budzi kontrowersje nie bez powodu. Wrzosek nie kryje swoich politycznych sympatii. Publicznie popierała Rafała Trzaskowskiego w wyborach, wspierała również Marcina Wawrykiewicza z Wolnych Sądów, a nawet chwaliła Romana Giertycha, mówiąc, że byłby lepszym ministrem sprawiedliwości niż Adam Bodnar.
Natomiast co do kwestii prokuratora generalnego, tak jak pan powiedział, najpierw wygrajmy wybory, w co też głęboko wierzę.
Te deklaracje łatwo znaleźć w jej mediach społecznościowych. Czy ktoś taki o tak wyraźnych poglądach powinien prowadzić śledztwo przeciwko liderowi opozycyjnego PiSu? To pytanie retoryczne, ale odpowiedź nasuwa się sama. Do tego dochodzi postać Piotra Skiby, rzecznika prokuratury okręgowej w Warszawie, który komentował sprawę po śmierci pani Skrzypek.
Wierzyć państwu, skoro sam pan mówi, że godło za panem stoi, tak. A na pańskich mediach społecznościowych jest zalew hejtu, wulgarnych słów o partii obecnie opozycyjnej, o wyborcach partii. Ja przepraszam, zacytuję, to jest prawda.
Absolutnie to jest nieprawda. Absolutnie.
Ja zacytuję to, co się pojawia na pańskim Twitterze.
Tak. Tak.
Ziobro chyba myślał, że dostanie telefon, że trzeba skitrać fanty i to i owo spuścić w kiblu. Przepraszam, to cytat.
Absolutnie to są, proszę pana, nie moje słowa.
Lub chociaż to nieprawda.
To jest tyle z tej strony. To jest, proszę pana, to nie są moje słowa.
To jest pański... To są pańskie słowa.
To jest pański Twitter.
To nie są moje słowa.
Donald Trump ze swastyką i Adolfem Hitlerem.
Czy mogę dokończyć pytanie?
Proszę pana, to nie są moje
Czy mogę dokończyć
To jest pański Twitter.
słowa.
pytanie?
To nie są moje słowa. Dziękuję panu.
Ja powiedziałem, panie prokuratorze, że to są
Panie prokuratorze, to jest pański X.
Proszę pana, to nie są moje
treści, które pan udostępnia.
Skiba również nie jest wolny od politycznych kontrowersji. W przeszłości podawał dalej na Twitterze m.in. zdjęcie Donalda Trumpa, które jasno sugerowało, że prezydent USA ma faszystowskie poglądy. Podczas konferencji prasowej Skiba unikał odpowiedzi na trudne pytania, powtarzając, że nie jest rzecznikiem Ewy Wrzosek, ale nie wyjaśnił, dlaczego ktoś o takich sympatiach jak Wrzosek prowadzi tak wrażliwą sprawę. Kiedy zapytano go o własne działania w mediach, stwierdził jedynie, że publikacja była nieakuratna. Tak, dobrze słyszałeś. To zdjęcie z Trumpem było nieakuratne. Wróćmy do samego przesłuchania pani Barbary Skrzypek. 12 marca 66-letnia kobieta bez doświadczenia prawniczego spędziła ponad 4 godziny w prokuraturze. Naprzeciwko niej stali Wrzosek i dwaj adwokaci strony przeciwnej, czyli Jacek Dubois i Krystian Lasik z kancelarii właśnie Romana Giertycha.
Obaj związani z obozem rządzących. Pełnomocnik Skrzypek, adwokat Krzysztof Gołkowicz, nie został dopuszczony do udziału, mimo że wskazywał na jej zły stan zdrowia. Wrzosek uznała jednak, że jego obecność nie jest jej potrzebna. Wyobraźmy sobie tę sytuację: starsza kobieta bez wsparcia kontra trzy osoby o wyraźnych politycznych sympatiach. Czy to brzmi jak sprawiedliwy proces? 3 dni później Skrzypek zmarła. Sekcja zwłok wykazała zawał serca. PiS natychmiastowo powiązał jej śmierć z przesłuchaniem, sugerując, że stres mógł odegrać rolę. Prokuratura oczywiście zaprzecza i grozi pozwami za takie twierdzenie, ale czy możemy im w pełni zaufać? Wrzosek kiedyś powiedziała, że to nie czas, by ściśle trzymać się litery prawa. To brzmi jak wyznanie kogoś, kto stawia politykę ponad bezstronność. A Skiba zamiast rozwiać wątpliwości dolewa oliwy do ognia swoim milczeniem i dawnymi publikacjami, jak te ze swastyką. Są też inne niejasności. Przesłuchanie nie było nagrywane, a protokół z 4 godzin ma tylko 9 stron. Dlaczego nie zarejestrowano tak ważnej czynności? Dlaczego odmówiono pełnomocnika? I dlaczego akurat pani prokurator Wrzosek została wybrana przez Adama Bodnara do prowadzenia tej sprawy, skoro jej poglądy są powszechnie znane? Skiba zamiast odpowiadać, zasłania się procedurami. To nie buduje zaufania. Nie twierdzę, że Wrzosek czy Skiba bezpośrednio odpowiadają za śmierć pani Barbary Skrzypek. To wymaga dowodów, ale brak apolityczności w tej sprawie jest oczywista. Kiedy prokurator popiera Trzaskowskiego, chwali Giertycha i wspiera Wawrynkiewicza, a drugi udostępnia Trumpa ze swastyką, trudno mówić o obiektywizmie prokuratury. Ponieważ prokurator powinien być obiektywny, powinien być ostoją sprawiedliwości, a nie graczem politycznych rozgrywek. Tymczasem tutaj widzimy instytucję, która budzi więcej pytań niż odpowiedzi. Jakiej prokuratury chcemy? Takiej, gdzie sympatie polityczne decydują o śledztwach, czy takiej, która jest naprawdę niezależna? Sprawa Barbary Skrzypek, Ewy Wrzosek i Piotra Skiby pokazuje, że do ideału nam jeszcze daleko. Zaufanie do wymiaru sprawiedliwości słabnie, a to dla nas wszystkich jest problem. Zachęcam do zostawienia komentarza pod tym linkiem, pod tym filmem. Zachęcam do subskrypcji i do zobaczenia.
Okiem Cezara.